Radosławie, witam serdecznie, pozdrawiam już przy katedrze po odprawionej mszy świętej wyruszyła na pątniczy szlak grupa świętego Jacka pod przewodnictwem księdza Marcina Wilka, wikariusza parafii archikatedralnej. Już słyszymy piękny śpiew na ulicy Katedralnej, więc wiele radości i szczęścia, bo ruszamy w drogę ku Jasnej Górze.
Myślę, że ta radość jest bardzo wielka wśród tych wszystkich, którzy podążają na Jasną Górę, że jednak ta pielgrzymka mogła się odbyć, że jednak ta pielgrzymka troszeczkę w innej formie, ale właśnie odbywa się i możemy pielgrzymować do Matki Bożej na Jasną Górę.
Pozdrawiamy tych, którzy nas właśnie słuchają i tak jak teraz widzę, jeszcze oglądają. Musimy, księże Robercie, być czujni, bo nie tylko będziemy słyszalni, ale widzialni. Musimy się właściwie tutaj obracać do kamery. Dziękujemy księdzu Andrzejowi za te pierwsze godziny poranne i to wprowadzenie naszych pielgrzymów duchowych do łączności z nami, bo ona w tym roku staje się wyjątkowa, tak jak podkreślił ksiądz arcybiskup Adam Szal podczas mszy świętej, kiedy mógł do nas wszystkich wygłosić słowo na początek naszego pielgrzymowania.
Myślę, że ten początek pielgrzymowania też zapowiada się bardzo dobrze, bo też i piękna pogoda, chociaż troszeczkę niebo zachmurzone, ale nie pada. Myślę, że będzie piękny dzień, wspaniały dzień dla pielgrzymów, którzy dzisiaj w ten pierwszy dzień wędrowania włączyli się i idą razem z grupą Świętego Jacka.
Mamy księdza Adama, który tutaj czuwa nad porządkiem. Księże Adamie, pielgrzymka rusza, a od strony logistycznej wszystko zabezpieczone zapewne.
Staraliśmy się wszystko zabezpieczyć, co było możliwe.
I czujemy się bezpiecznie, tak jak ksiądz dyrektor podkreślił, pewne obostrzenia nas obowiązują, ale pomimo tego ruszamy na pątniczy szlak.
Zgadza się. Wiadomo, że epidemia wywołuje określone zachowania, ale przede wszystkim jako ludzie wiary powinniśmy pamiętać, że najważniejszy dla nas jest Pan Bóg, Jego opatrzność. My ze swej strony tak po ludzku musimy zrobić swoje, a najważniejsze zawsze jest Bóg.
Robimy swoje, bo ruszamy na pątniczy szlak. Pierwsza grupa wyruszyła i kolejna oczekuje na swój start.
Tak jest. No, w tym roku troszeczkę dłuższe odstępy czasowe ze względu właśnie na te warunki związane z epidemią, żeby zabezpieczyć bezpieczne przejście. No takie są w tym roku szczególne okoliczności.
Dziękujemy za to słowo, które daje nam nadzieję na to, że możemy spokojnie pielgrzymować sztafetowo w tym roku dość wyjątkowo.
Tak, to jest wyjątkowa pielgrzymka sztafetowa. Nawiasem mówiąc, pomysł jest naszego księdza dyrektora, który został potem też podchwycony przez innych dyrektorów pielgrzymek w Polsce. Niektórzy korzystają z tego pomysłu, bo też się i dopytywali. I na ogólnopolskim spotkaniu w maju w Częstochowie, na Jasnej Górze, wymienialiśmy też pewne pomysły, doświadczenia. No i ten pomysł tej sztafetowej w sumie najwięcej pielgrzymek chyba będzie realizować.
Dziękujemy za to słowo, które pokazuje nam, że mamy sposób i z tego sposobu skorzystamy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Mam nadzieję, że jeszcze księdza Adama usłyszymy przy mikrofonie radiowym, więc dobra okazja do tego, byśmy dzielili się radością wspólnego pielgrzymowania. Jak słyszeliśmy, dajemy dobry przykład całej Polsce. Już za miesiąc zapewne kolejne pielgrzymki, które wyruszą na Jasną Górę w sposób sztafetowy.
Myślę, że w podobny sposób wiele tych pielgrzymek wyrusza, to co też ksiądz Adam powiedział. I pewnie też no, w tych wszystkich momentach, kiedy podążamy do Matki Bożej, mimo wszystko, że będzie to pewnie krótsze pielgrzymowanie dla każdej grupy, ale na pewno ta radość, ta miłość do Matki Bożej jest w naszych sercach.
Księże Robercie, ruszamy w tym składzie na pielgrzymi szlak. Ksiądz Andrzej pozostaje przy sterach radiowych, będzie towarzyszył naszym duchowym pielgrzymom. To bardzo wyjątkowe w tym roku, kiedy, jak ksiądz arcybiskup wspomniał, tych duchowych pielgrzymów będzie o wiele więcej, bo każda grupa, jak wyruszy choć raz na pątniczy szlak, pozostanie w tej duchowej łączności na kolejne dni, bo jak sami wiemy, ruszamy w dość wyjątkowym czasie panującej epidemii.
Myślę, że tak. Myślę, że właśnie wiele pielgrzymów, którzy dzisiaj wyszli na przykład, jutro już nie będą pielgrzymować, więc będą towarzyszyć nam w sposób duchowy. I mam taką nadzieję właśnie, że no właśnie ta duchowe pielgrzymowanie w tym roku będzie bardzo liczne.
Ale księdza Roberta staje się to wyjątkowe pielgrzymowanie właśnie w tej ekipie radiowej, którą tworzymy, więc rozpoczynamy naszą trasę, rozpoczynamy naszą wędrówkę ku Jasnej Górze. Wstąpmy na Górę Pana, jak mówił ksiądz arcybiskup Adam Szal. Chcemy to uczynić, podejmując ten trud. Dlatego też polecamy się naszym radiosłuchaczom, telewidzom na ten wyjątkowy czas, bo będziemy chcieli towarzyszyć tym poszczególnym grupom, jak sami wiemy i widać to na załączonym właśnie dla Państwa obrazie. Mamy wóz i niestraszna nam droga. Chcemy ruszyć do przodu, towarzysząc właśnie tym chwilom, które będą przeżywali nasi pielgrzymi w drodze.
Pielgrzymi ruszyli, ruszajmy także i my, drodzy radiosłuchacze, zachęcamy Was do tego duchowego pielgrzymowania razem z nami.
Czekamy jeszcze na kolejną grupę, grupę Świętego Kazimierza, która tutaj powoli, powoli szykuje się, aby wyjść. I jeszcze mamy ją zgromadzoną za archikatedrą. Póki co Państwo na pewno dostrzegają ambulans. Jest to pojazd, który na pewno pomoże naszym pielgrzymom zdążać bezpiecznie i pokonywać trudy codziennego wędrowania, a zatem jesteśmy zabezpieczeni. Jak słyszeliśmy, ksiądz dyrektor zaznaczył, że dezynfekcja też będzie obowiązywać pielgrzymów, zwłaszcza kiedy będą przychodzić do świątyni, będą dezynfekować swoje ręce, będą też korzystać z tych środków dezynfekujących i umożliwiających właśnie w sposób właściwy przebywanie w różnych obiektach, które po drodze będziemy odwiedzać. Także jak sami wiemy, nieraz są to otwarte szkoły, remizy, gdzie jesteśmy gościnnie podejmowani, więc w żaden sposób nie dyspensujemy się od tych warunków, również je podejmujemy.
No, trzeba dbać o to bezpieczeństwo, trzeba dbać o swoje zdrowie przede wszystkim i myślę, że to pielgrzymowanie to przede wszystkim zawierzenie siebie Matce Bożej, Panu Bogu, ale też właśnie takie ze swojej strony ludzkiej zadbanie o to, aby wszystko było w porządku, aby wszystko było tak jak trzeba, więc ta dezynfekcja, to zachowanie właśnie odpowiednich środków bezpieczeństwa jest bardzo potrzebne.
I wyjątkowe maseczki, do których się, można powiedzieć, troszkę przyzwyczailiśmy, bo one weszły już w tryb codziennego życia, także obowiązują pielgrzymów, żeby zachować właściwy dystans 2 metrów, bądź też użyć stosownej maseczki, więc w żaden sposób nie zwalniamy się z tych różnych zaleceń, podejmujemy je, bo chcemy też właśnie być wierni temu wszystkiemu, co dotyczy funkcjonowania w społeczeństwie. Zatem ta pielgrzymka staje się dość wyjątkowa, dość szczególna, która staje się też szczególną modlitwą o to, byśmy prosili Pana Boga, by odsunął tę epidemię i dał zdrowie nam wszystkim.
Księże Piotrze, szczególnie ciekawe jest to, że to jest wyjątkowa pielgrzymka ze względu na epidemię, ale też wyjątkowa, bo już 40 raz z Przemyśla ruszamy na Jasną Górę, aby pokłonić się naszej Matce i Królowej. I myślę, że ta wyjątkowość tej pielgrzymki też wpisze się w historię naszej archidiecezji.
Zgadza się. Kolejna już 40. Rubinowa staje się też okazją do tego, że pojawia się publikacja, jak to ksiądz dyrektor na końcu zaznaczył. Publikacja również dostępna dla Państwa. Można kontaktować się z naszym biurem Radia Fara, można kontaktować się z przewodnikami poszczególnych grup, zależy w jakich regionach Państwo przybywają, mieszkają, aby właśnie sięgnąć po tę publikację, która ukazuje ostatnie 15 lat, bo na srebrną pielgrzymkę została wydana książka, która zamknęła 25 lat, a szkoda, żeby właśnie te 15 lat gdzieś umknęło. Dlatego też dziękujemy bardzo księdzu profesorowi Kazimierzowi Bełchowi, dyrektorowi pielgrzymki, który tworzył naszą przemyską pielgrzymkę, za to, że właśnie takiego zadania się podjął i stworzył taką książkę, która w części jest jego słowem, które przelał na papier. Z kolei Kolejna część pokazuje świadectwa naszych pielgrzymów wędrujących z roku na rok ku Jasnej Górze. W końcu też można odnaleźć w tej książce różne fotografie. Na pewno ciekawe ujęcia.
Na pewno więc zachęcamy do przeczytania tej książki, oczywiście jak będzie ona dostępna już w takim szerszym, dla szerszej publikacji. Drodzy telewidzowie, drodzy radiosłuchacze, myślę, że ten dzień, który rozpoczynamy, pierwszy dzień pielgrzymowania, to czas szczególnej radości, ale widzimy, że tutaj mamy też siostry zakonne, które też za chwilę wyruszą w drogę.
Jak trudno mi przy kamerze się siostra obracać, bo to nie tylko mikrofon, ale kamera może siostra pomachać. Właśnie witamy siostrę Jadzie i siostrę Anetę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Siostry zawsze uśmiechnięte, radosne, ruszają na pielgrzymki szlak. Nie widać?
<laughs> Nie widać, bo nas maseczki zasłaniają.
Ale już słychać.
Ale oczy widać, nie? Że oczy uśmiechnięte, to chociaż tyle.
Siostry gotowe na wyjście.
Oczywiście, jak najbardziej. Z radością.
Jak widzimy siostrę Jadzie, to na pewno ona gotowa od tamtego lipca, zeszłorocznego lipca, więc siostro Jadwigo, dzisiaj tylko chyba wędrujemy.
Dzisiaj idziemy i 10 jeszcze.
10, czyli siostra gotowa. Będzie siostra śpiewać, skakać i tańczyć.
Tak, jak najbardziej. A ja jestem taka trochę na dwie grupy, bo moja grupa taka, z którą chodziłam przez ostatnie lata, to grupa Świętego Rafała. Teraz dzięki siostrze Jadzie, z którą jesteśmy razem i której grupą rodowitą jest Kazimierz, to dołączam się do Kazimierza i popielgrzymkuję 2 dni z grupą Świętego Kazimierza, jeden dzień z grupą Rafała, więc 3 dni.
Czyli siostra Aneta wybrała lepszą cząstkę, można powiedzieć.
Moim zdaniem tak.
Siostro Jadwigo, jak siostra wspomina pielgrzymowanie swoje? Na pewno jeszcze z tym pytaniem będziemy wielu pielgrzymów pytać. 40 lat minęło, dla siostry ile?
Pielgrzymki chyba 10, może 12, sama nie wiem, nie liczyłam. Bo liczymy pielgrzymki, a nie życie, nie? <laughs>
Póki co jesteśmy na pielgrzymce.
Wspominam zawsze z radością każdy czas pielgrzymowania jest dla mnie takim spojrzeniem w przyszłość z wdzięcznością za każdy krok, za każdych spotkanych ludzi i za dobro, jakich doświadczam każdego dnia.
A my jesteśmy wdzięczni za siostrę i za tę radość, którą daje naszym pielgrzymom. Właśnie, jak widzimy już księdza Krzysztofa i cieszymy się, że kolejna grupa wyrusza na pątniczy szlak. Ja dziękuję siostrze Jadwidze i siostrze Anecie. Pozdrawiamy księdza Krzysztofa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Księże Krzysztofie, grupa gotowa i zwarta?
150 osób gotowych, uśmiechniętych, zwartych. Lecimy na pielgrzymkowy szlak. Może niedługo, ale za chwilę wrócimy, żeby nabrać siły i lecimy dalej.
Księże Krzysztofie, to ostatnie sekundy, żeby wyruszyć. Z jaką pieśnią ruszacie?
A to jest tajemnica.
Za chwilę na pewno usłyszymy. To kolejna dla księdza przygoda, którą ksiądz dzisiaj rozpoczyna ze swoimi pielgrzymami.
Tak jest, to już jest 21. przygoda moja w życiu.
No to prawie połowa tych wszystkich pielgrzymek, która była. Księże Krzysztofie, życzymy radości, aby z radością dojść do Matki Bożej w tym roku dość wyjątkowo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy i miejcie na swojej opiece i módlcie się za nas, żebyśmy szczęśliwie dotarli i szczęśliwie wrócili, a my za was będziemy też modlić się, polecać w swoich modlitwach. Bierzemy do naszych plecaków wasze również intencje.
Księże Krzysztofie, pozostaje ksiądz w kamerze, więc można pomachać tym, którzy nas oglądają. I no nie zatrzymuję, bo już pielgrzymi truptają w miejscu, trzeba wyruszyć, porządkowi gotowi, więc czas start. Ksiądz Adam już zaprasza, żebyście wyruszyli. Ruszajcie w drogę.
I drodzy radiosłuchacze, właśnie widzimy, słyszymy, jak wyrusza grupa Świętego Kazimierza na trasę na Jasną Górę. Pozdrawiamy grupę Świętego Kazimierza. Posłuchajmy, jak wyruszają właśnie w drogę.
Drodzy radiosłuchacze, wielka radość, że te dwie grupy przemyskie dzisiaj mogły wyruszyć na pątniczy szlak, że będziemy towarzyszyć naszym grupom, które także wyruszają z innych miejsc, bo jak sami wiemy, Józef z Radymna i Andrzej z Leska, więc cztery grupy dzisiaj w drodze. Rozpoczynamy wyjście pielgrzymkowe. Te grupy wrócą dzisiaj do swoich domów. Będziemy im towarzyszyć przez cały dzień po to, aby Państwu zrelacjonować to wszystko, co się wydarzy na pątniczym szlaku. Jesteśmy dostępni prawie cały dzień. O tym już Państwa poinformuje ksiądz Andrzej. Tutaj jakaś pszczółka lata, więc jak widać na pielgrzymce wiele się dzieje. Zapraszamy, żeby Państwo korzystali z naszych mediów, zwłaszcza na Facebooku, nasza strona dostępna poprzez kanał YouTube, a przede wszystkim strona radiofara.pl i pielgrzymka.przemyska.pl.
Jesteśmy cały czas dla Państwa, jesteśmy cały czas, żeby przekazywać to wszystko, co dzieje się na trasie pielgrzymki, na tym szlaku pielgrzymim. Będziemy chcieli właśnie Państwu przekazać te wszystkie wydarzenia, które się dzieją po drodze do Matki Bożej.
Tak trudno mi się przy kamerze zachować, bo tak wypatruję pewnych osób, ale siostra Klara jest tutaj z nami. Siostra zostaje w Przemyślu. Z całą redakcją będziecie czuwać nad tym, aby właśnie pielgrzymi duchowi mogli wędrować razem z nami. Liczymy na to wsparcie, bo ruszamy w drogę i pewnie spotkamy się na Jasnej Górze.
Zostaję, ale zostajemy razem. Ja nie wiem, czy zostaję, <laughs> proszę księdza. Moje serce poszło tam. <laughs>
Jeszcze siostra się do kmieci może przespacerować.
No jednak nie mogę, chociaż rzeczywiście duchowo tam idę, bo tak jak słyszeliśmy, no są obostrzenia i myślę, że każdy ich z pewnym bólem też przestrzega. Nie można odprowadzić. Tyle, ile jest identyfikatorów i tak jak jest identyfikator, te osoby idą. A my chociażbyśmy bardzo chcieli, to możemy słuchać, patrzeć, więc będziemy śledzić.
Cenna informacja dla nas, bowiem właśnie pozostaje nam śledzenie, a Państwo mogą to czynić, tak jak wspomniałem, strony internetowe dostępne, kanały mediów społecznościowych również uchwytne dla Państwa, więc bądźcie razem z nami. Szczęść Boże, siostro.
Szczęść Boże, do dobrej drogi.
Dziękujemy bardzo.
Halo, halo, czy studio nas usłyszy? Ksiądz Andrzej, o właśnie, bo siebie widzę na kamerze teraz, to tak trochę muszę się uczyć tego spojrzenia.
Także
Mam nadzieję, że damy radę. Łączymy się już z naszym studiem. Czy jest ksiądz Andrzej? Nie słyszę. Jest.
Tak, jest ksiądz Andrzej, ja już słyszę. Witamy serdecznie. No, dziękujemy za to, że właśnie też i ksiądz nam towarzyszy. Proszę nam powiedzieć, jak w tym roku praca księdza będzie wyglądała podczas pielgrzymki, no bo ksiądz razem z nami nie zmierza na Jasną Górę tym razem. Także życzymy powodzenia, życzymy wszelkiego dobra w tej pracy, a my już kończymy tą naszą transmisję wyjścia grup z Przemyśla na Jasną Górę.